24 marca zacząłem sezon ogrodowy, trawnikowy. Zacząłem koszenie. Deszcz się pojawił, więc zaraz kosiarka schowa się do bazy. Widać, o, trochę obniżymy. Kot przyszedł poskarżyć, że kosiarka jemu jeździ. Tak. Tyle ukosiłem. Trawa jeszcze jest taka żółtawa i ma plamy, ale posypana nawozem. I teraz poprosiłem ją, żeby kosiła na 3 cm. Normalnie będzie kosiła na 2 cm. Patrzcie, nawet deszcz jej nie przeszkadza. Ciekawe. Nie wiem, nie znam się do końca, czy nie za wcześnie zacząłem kosić trawę, ale myślę, że nie ma sensu pozwalać jej rosnąć wysoko, a potem walczyć z taką trawą wysoką. Pewnie lepiej od razu kosić. Jest pewien problem, ponieważ tam na końcu jest taki celownik, do którego kamery patrzą i kosiarka dzięki temu się może precyzyjnie zaparkować. A jeżeli kot będzie to zasłaniał, tak jak teraz, no to może być problem z parkowaniem kosiarki. No, na żółto świeci. No, kocie, uciekaj. Koniec, pada deszcz, my też idziemy do domu.